Cześć, cześć, dzień dobry, witam Was na porannym Power Walku, naszym wspólnym spacerze. Jak się macie? Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Witam Was z Sopotu. Dzisiaj mamy przepiękną pogodę tutaj nad morzem. Mam nadzieję, że taka się utrzyma do końca dnia. Już czuć wiosnę, pomimo że jeszcze spaceruję w czapce. Dbam o to, żeby ciepło mi nie wyszło z organizmu, to, no to myślę, że już z dnia na dzień będzie już tylko lepiej. Niedługo zawitają do nas dobre temperatury. Moi drodzy, ja dzisiaj się obudziłem o piątej trzydzieści wyspany. Jest niesamowite. Przed budzikiem. Otworzyłem oczy, już poczułem właśnie taki komfort, fantastyczne uczucie. Budzić się tak rano, wyspanym. W domu była wtedy cisza, spokój. Zszedłem sobie na dół, napiłem się szklankę ciepłej wody. A następnie od chwilę porozciągałem. Zrobiłem też krótką medytację. Taki poranny stretching, a chwilę później takie kilka głębokich wdechów, zamknięcie oczu i wsłuchanie się w tą ciszę, ale także i poczucie swojego ciała, uporządkowanie umysłu nad ranem. Fantastyczna rzecz. Ja tam nie, nie stosuję jakiejś zaawansowanej medytacji, ale właśnie taka chwila wejścia w swoje, swoje, swoje jestestwo, takie, wiecie, swój, swoje ciało i umysł uruchamia ciekawe pokłady naszego czucia głębokiego. Ja przynajmniej tak mam, może wy również. Później zrobiłem sobie pyszną kawkę. To było tuż przed szóstą. Usiadłem, spojrzałem na plan dzisiejszego dnia i wyszedłem na ten spacer. I jestem tutaj z wami i sobie maszeruję. Jaki dobry początek dnia, co? Żeby dojść do takich, do takiego poranka, to, to nie tak hop siup, nie tak szybko mi to zajęło. To można by powiedzieć było budowanie takich nawyków. E, spokojne, systematyczne. Nigdzie się nie spieszyłem. I nie wszystko naraz. To, że dzisiaj wstałem o piątej trzydzieści wyspany, jest efektem pewnych decyzji i działań, które podjąłem wcześniej. I nie tylko wczoraj wieczorem, ale i tydzień temu, i miesiąc temu, i rok temu. Bo już od dłuższego czasu dbam o to, żeby zacząć dzień aktywnie, zacząć dzień wcześnie, a to wszystko sprowadza się do tego, że zasypiam, wyciszam się przede wszystkim wieczorem. Nie zaglądam do smartfona, ani nie podejmuję żadnych bardzo aktywujących mnie, szczególnie emocjonalnie, działań po godzinie dziewiętnastej czy dwudziestej i dzięki temu w-, szybko zasypiam, dobrze śpię i budzę się wyspany o piątej trzydzieści. Dla niektórych jest to abstrakcyjna godzina, środek nocy. Mamy kilku tutaj takich gospodarzy powerwalków, którzy właśnie w ten sposób <laughs> funkcjonują i bardzo dobrze, a ja widzicie, doszedłem do tego. I jeszcze ta szklanka ciepłej wody na, na początek dnia. To też jest coś, za co mój organizm bardzo mi dziękuję. Ja czuję po prostu, jak wchodzę na zupełnie inne obroty w momencie, kiedy to zrobię, a jak źle się czuję, znaczy może nie źle, ale nie w pełni gotowy jestem i nie w pełni performuję, tak jakbym chciał na sto procent albo sto dziesięć procent nawet w momencie, kiedy o to nie zadbam. Więc jak mówię, krok po kroku, małymi tak naprawdę kroczkami buduję te mikronawyki po to właśnie, żeby móc robić fantastyczne rzeczy. Jedną z takich fantastycznych rzeczy w moim życiu jest żeglowanie, sport i jako ciekawostkę Wam powiem, dzisiaj lecę do Francji. Mam samolot wczesnym popołudniem z Gdańska do Monachium. W Monachium się dosiadają do nas Przemek i Paweł. Ja z Gdańska lecę z, też z Przemkiem, z Pepim i lecimy do Nicei. Tam wypożyczamy samochód i e, dojeżdżamy do reszty naszego teamu, teamu Aspire. Nazwa tego teamu wierzę, wzięła się stąd, że aspirujemy do dużych rzeczy. I w teamie Aspire na naszej łódce Cape trzydzieści jeden, to jest taka łódka siedmioosobowa, bardzo sportowa, którą kupiliśmy w zeszłym roku. Będziemy pływać w przyszłym tygodniu, znaczy w tym tygodniu, przepraszam. Już jutro schodzimy na wodę o jedenastej, mamy zaplanowany pierwszy trening.
I przed nami trzy dni treningu, a później trzy dni regat. Akurat Francuzi tak wymyślili, że um, zahaczą one, czy tam będą, odbędą się w tym samym terminie, co świę, świę, święta Wielka, Wielkanocne, no ale czasami tak jest. Wielu sportowców także się ściga w czasie świąt. Chyba nie Bożego Narodzenia, raczej tutaj wiem, że organizatorzy dbają o to, żeby nie było takich kolizji z tymi świętami, ale tu proszę, różne zawody sportowe odbywają się także Wielkanoc. I będziemy pływać oczywiście po Morzu Śródziemnym, na Lazurowym Wybrzeżu. Patrzyłem na prognozy pogody, są ok, ale no będzie trochę cieplej niż dzisiaj w Sopocie. Ale też nas pogoda nie rozpieszczy, nie rozpieści, bo tam na południu, akurat będziemy w okolicach Saint-Tropez, będzie często też wieje. I to tak mocno wieje. I widziałem, że prognozy pogody też są takie. Dlaczego mówię o Teamie Aspire? Ponieważ chciałbym Wam opowiedzieć o tym, jak go budowaliśmy, a przede wszystkim do czego doszliśmy, jeśli chodzi o nasz zespół. Oczywiście w takim teamie dużo się dzieje. Trzeba zadbać przede wszystkim o samą ideę, cele, które przed sobą stawiamy, później dobrać do tego odpowiedni zespół, z tym zespołem ułożyć plan, jak te cele chcemy osiągnąć, kupić łódkę, sprzęt, dobrze się zgrać, przetrenować wszystkie manewry i sytuacje, w których się znajdziemy, później pościgać się, a każde takie regaty to także nowy, dobry trening. Ale powiem Wam, że punktem wyjścia do tego wszystkiego są wartości. Wartości, które nam e, przyświecają e, jako zespołowi i które są spójne z tymi wartościami naszymi wewnętrznymi. I poświęciliśmy sporo czasu na to, żeby to omówić, żeby wypisać sobie takie wartości. To był proces. To nie stało się tak hop siup, tylko przeszliśmy przez pewien proces na naszych spotkaniach, na naszych rozmowach. Świetnie tutaj Przemek poprowadził nas przez ten proces, no bo on w biznesie już wielokrotnie robił to. Proszę, jak wiele możemy się nauczyć, my także sportowcy od biznesu i w drugą stronę również. I spośród kilkudziesięciu, bo tam było około dwudziestu pięciu, dwudziestu ośmiu propozycji, wartości, które wypisaliśmy sobie i które każdy z nas, każdy członek załogi, a jeszcze raz powtórzę, jest nas siedmiu, przyniósł, wypisaliśmy, wybraliśmy siedem w tym procesie. I te wartości są następujące. Przede wszystkim teamwork. To jest nasza główna wartość, pierwsza. Chociaż no nie mogę tutaj powiedzieć, że która jest, któraś jest ważniejsza od którejś, no ale zacznijmy od teamwork. Dlaczego teamwork? Ponieważ jesteśmy teamem, uzupełniamy się, a przede wszystkim wiemy bardzo dobrze, że nikt z nas samemu tego projektu nie poprowadzi. Musimy współpracować, musimy współdziałać i musimy większość zadań wykonywać nie w pojedynkę, a przynajmniej w kilka osób. Dwie, trzy, niejednokrotnie wszyscy musimy się zaangażować w pewne działania. I tutaj teamwork jest kluczem do sukcesu. I o tym powinniśmy zawsze pamiętać. Nawet jutro, kiedy będę przykładowo przygotowywał swój żagiel, a mamy kilka żagli, ale ja jestem odpowiedzialny za grota, to mógłbym zrobić to samemu, ale na pewno poproszę nawet nie o pomoc, a o taką właśnie, o taki teamwork Pawła i Przemka, żeby nie tylko pomogli, ale także i się w to zaangażowali, bo wtedy wszyscy będziemy lepiej funkcjonować, działać i robić robotę. Dobrze, to była teamwork, to jest nasza pierwsza wartość. Druga wartość to jest komunikacja w zespole. Niesłychanie ważna. Począwszy od naszych porannych briefingów, które są krótkie, zwięzłe, na temat, piętnastominutowe. Później przygotowanie do wypłynięcia, to, w jaki sposób komunikujemy się w czasie żeglowania, jakich słów, kluczy używamy, a mamy je bardzo precyzyjnie rozpisane. Po wieczorny debriefing, czyli rozmowę już na spokojnie tego, czego się tego dnia nauczyliśmy, to, to jest nasz klucz do, do sukcesu. Komunikacja w zespole, taka szczera komunikacja, to także taka informacja zwrotna, albo przede wszystkim przekazanie informacji, że ja na przykład, słuchajcie, danego dnia, mój drogi teamie, zespole, nie czuję się na sto procent swoich możliwości.
I zgłaszam to w pewnym sensie. Mówię o tym szczerze, nie ukrywam tego, tylko po prostu to mówię. Albo mówię, że czegoś nie rozumiem, kto coś powiedział. Zatrzymajmy się, omówmy to. To także jest komunikacja w zespole. Tak bardzo ważny element współpracy i, i dążenia do, do sukcesu w sporcie, w biznesie, w życiu, w związku również przecież. To wszystko przekłada się w ogóle na życie. Więc to jest nasza druga wartość, komunikacja w zespole. Trzecia wartość, support each other, e, czyli wspieranie, e, wzajemne wspieranie. Tak, bardzo o to dbamy, żeby nie zostawiać e, na pastwę losu kolegi czy koleżanki, tylko szczególnie w kłopocie, w, przy wyzwaniu, tylko od razu podbiegamy, przechodzimy, podajemy pomocną rękę, wychodzimy z inicjatywą e, wsparcia. Myślę, że jest to niesłychanie istotne i pomocne, żeby sobie wzajemnie pomagać w każdym e, momencie. A szczególnie w tak skomplikowanym projekcie żeglarskim, w takim wyzwaniu, które, które napotykamy, wyzwaniach, które napotykamy tak naprawdę codziennie, myślę, że to będzie bardzo, bardzo pomocne. Czwarta, czwarta wartość naszego zespołu, którą sobie wybraliśmy, to jest growth mindset, czyli umysł nastawiony na rozwój, ciągły rozwój. Temu tematowi poświęciłem jeden z naszych power walków, więc już nie będę wchodził w szczegóły. Jeżeli chcecie go sobie odsłuchać, to znajdźcie w naszej bibliotece, na naszym kanale na YouTubie. Poczekajcie, przejdę przez ulicę. Okej. No już dosyć duży ruch dzisiaj w Sopocie. Um, o czym mówiłem? O growth mindset i o tym, że już mówiłem o tym. Tak, tak, bez dwóch zdań. To jest bardzo fajny, um, bardzo dobra wartość. Niezależnie na, z jakiego poziomu i etapu startujemy, to um, jakie sukcesy mamy na koncie, to wiemy, ile możemy się jeszcze nauczyć. To także nam pomoże w trudnych sytuacjach, kiedy będziemy dzięki tej metodzie growth mindset mówić sobie, nie byliśmy jeszcze gotowi.
A jeszcze wiele przed nami, co możemy zrobić, żeby się czegoś nauczyć i osiągnąć sukces w przyszłości. Piąty, piąta nasza wartość to jest positive vibe. Podejrzałem to u Nowozelandczyków, żeglarzy, ale też i innych sportowców, których jestem wielkim fanem. Uważam w ogóle, że Nowozelandczycy mają bardzo fajne nastawienie do życia, taki mindset i śledzę ich, obserwuję i też wiele od nich wziąłem do swojego życia. Powiem szczerze, że jeżeli miałbym się gdzieś przeprowadzić i mieszkać w jakimś innym kraju, to pewno byłaby to Nowa Zelandia. Najprawdopodobniej byłaby to Nowa Zelandia. I oni nieraz słyszałem, mówili po na przykład nieudanych wyścigach albo zawodach sportowych, no i jak się czują i co oni teraz robią? Oni mówią, no my mamy cały czas takie same nastawienie, niezależnie czy idzie dobrze, czy źle. No jesteśmy z tym okej, nie unosimy się za bardzo albo nie zamiatamy problemów pod dywan, tylko na pewno to przegadamy. A, a w teamie będzie nam na pewno towarzyszył pozytywne nastawienie, taka po prostu atmosfera normalna. Positive vibe. Vibe pomiędzy ludźmi. Nawet nie wiem, jak to przetłumaczyć na polski, ale pewno domyślacie się albo znacie to słowo. I to jest bardzo fajne, dobra wartość w naszym zespole, bo jak mówię, niezależnie jak nam będzie szło, a szczególnie w takich trudnych momentach, będziemy mówili ok, ale jesteśmy zespołem. To nie jest ostatni moment, na tym nie kończymy. Głowa do góry, przegadajmy to, podchodźmy do tego profesjonalnie, a przede wszystkim normalnie. Bez uciekania od e, trudnych tematów albo właśnie jakichś takich wyzwań. Dobrze, to była piąta wartość. Szósta. E, po angielsku zapisaliśmy sobie Curiosity to Explore, czyli ciekawość do odkrywania. Tak, chcemy tak działać i tak myśleć i tak na pewno będziemy robić, że będziemy ciekawi, co tak naprawdę kryje się tuż za rogiem. Ciekawość to z jednej strony e, pewne zagrożenie, bo tak się mówi ciekawość, jak to się ciekawość do piekła? O Boże, wyleciało mi z głowy, widzicie? Nawet nie mam tego w swoich przestrzeniach głowy, <laughs> tego przysłowia czy powiedzenia. Jak wrócę do domu, to sobie to sprawdzę. Albo napiszcie mi proszę tutaj w komentarzach.
bo kompletnie mi to uciekło, ale ciekawość jest czymś bardzo pozytywnym, ponieważ to pomaga także w rozwoju, to pomaga także w opanowaniu stresu. O tym też już mówiłem na naszych powerwalkach, że ciekawość to słowo klucz dla mnie niejednokrotnie do takich trudnych momentach. Na przykład kiedy mam wyjść przed trzystuosobową publiczność i wygłosić przemówienie albo swój power speech, to wtedy jak wychodzę, to nie pełen obaw, jak mi pójdzie i czy pójdzie mi źle, tylko o, ciekaw jestem, jak mi pójdzie. Ciekaw jestem, jak wypadnę. I wtedy włącza mi się coś, co przekłada się także na pozytywne myślenie. I ta ciekawość naprawdę czyni cuda. I to była szósta nasza wartość, a w sumie jest siedem, bo tyle wybraliśmy. Nie chcieliśmy też przesadzić, myśleliśmy nawet o pięciu, ale wyszło nam, że ta szósta i siódma jest też także bardzo dla nas ważna. I ta ostatnia nasza wartość to jest respekt, czyli szacunek. Szacunek w stosunku do członków zespołu, naszych kolegów i koleżanek w teamie Aspire. Druga, drugi respekt to jest w stosunku do przepisów i zasad, przepisów fair play, zasad, przepisów regat, przepisów e, w ogóle funkcjonujących w tym obszarze, w którym się zajmujemy, a także szacunek w stosunku do naszej konkurencji. Tak, to ktoś mądry powiedział kiedyś, pewien sportowiec, Paul Edgecombe, że jesteś w stanie zwyciężać tylko wtedy, kiedy utrzymujesz nadal szacunek do swoich konkurentów. I ja się tutaj w pełni z nim zgadzam. I to jest bardzo istotne. Szacunek w stosunku do ludzi, do swoich członków zespołu, do przepisów, ale także i dla, do konkurentów. I to są nasze, moi drodzy, wartości w zespole Aspire. Podsumowując, pierwsze teamwork, drugie komunikacja w zespole, trzeci, trzecia wartość wspieranie się wzajemne, support each other. Czwarta to jest growth mindset, czyli umysł nastawiony na rozwój. Piąte to jest positive vibe, czyli pozytywne nastawienie, niezależnie od sytuacji. Szóste to jest ciekawość, ciekawość do odkrywania, curiosity to explore. I siódma nasza wartość to jest respekt w stosunku do członków zespołu, wzajemny szacunek, także do przepisów i do konkurencji.
I powiem Wam, że te wartości wypisaliśmy sobie, wydrukowaliśmy, mamy je też na łódce. Mamy je w różnych miejscach, przypominamy sobie je i one są w pewnym sensie taką kalką do naszego działania. Cokolwiek robimy w ramach projektu Aspire, a tak naprawdę to się przekłada też na nasze życie w różnych innych obszarach. E, wszystkie decyzje, sposób działania, sposób podejścia, to robimy właśnie z, przez kalkę tych wartości. I powiem Wam, to jest fantastycznie mieć taki fundament, takie, e, takie, takie zasady funkcjonowania. Jeżeli komukolwiek z naszych, e, naszego członku, e, naszych, naszego zespołu e, przyszłoby na myśl, albo nie wiem, no, nawet nie na myśl, bo to czasami świadomie, nieświadomie się coś robi, by odskoczyć gdzieś w bok i, i zapomnieć o czymś, to ja myślę, że będę przede wszystkim, ale myślę, że inni członkowie naszego zespołu też takim e, opiekunem tych wartości i będę na pewno przypominał, żeby o nich nie zapomnieć. Bo wszyscy nie dosyć, że je wybraliśmy wspólnie, to się jeszcze pod nimi podpisaliśmy i powiedzieliśmy sobie, tak, to nam pomoże. Pomoże w osiągnięciu sukcesu, ale przede wszystkim w tym, żebyśmy mieli satysfakcję, radość i taką pewność, że to, co zrobiliśmy, było zrobione w sposób, który jest zgodny z naszymi zasadami. I takich właśnie dobrych momentów i takiego przeświadczenia, takiej świadomości Wam życzę. Dzisiaj, w tym tygodniu i w tym miesiącu. I w ogóle w całym roku. Moi drodzy, dziękuję Wam za wspólny spacer. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli byście chcieli zobaczyć te wartości naszego zespołu, to umieściłem je w opisie do tego odcinka. Śmiało, zapraszam. Ciekaw jestem też, czy macie takie wartości Wy sami, więc jeżeli macie, to wypiszcie w komentarzu. Bardzo mnie to interesuje. Zapraszam Was na jutrzejszy Power Walk o szóstej piętnaście. Gospodynią tego Power Walka będzie Asia Flis. Przygotowała bardzo fajny temat i Asia Flis jest obecnie w Turcji na urlopie, ale proszę bardzo, zabierze nas na wspólny spacer. I o to właśnie chodzi. Życzę Wam cudownego dnia. Dzięki wielkie za wspólny spacer. Zrobiłem ponad dwa tysiące kroków. Czuję się fantastycznie, rozgrzany. Mogę zaczynać dzień. Pozdrawiam ten Następny raz, jak się spotkamy, to będzie chyba w czwartek. No to już będę na żywo oprowadzał Was po, po Saint-Tropez we Francji. Zapraszam Was serdecznie. A dzisiaj wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Pa.